Katarzyna Gójska, program W punkt. Witam Państwa bardzo serdecznie. To oczywiście czas politycznej, wieczornej debaty w Telewizji Republika i ta debata na pewno będzie, ale dzisiaj zaczynamy program nieco inaczej, bo jutro też wyjątkowy dzień, czternasta rocznica śmierci polskiej delegacji na terenie Federacji Rosyjskiej, delegacji, która udała się tam uczcić pamięć ofiar zbrodni sowieckich pod przewodnictwem, delegacja pod przewodnictwem świętej pamięci pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, a w studio państwa i moimi gośćmi są pani poseł Małgorzata Wassermann, córka świętej pamięci pana ministra Zbigniewa Wassermanna. Witam bardzo serdecznie, dobry wieczór.
Dzień dobry, witam Państwa.
I jest z nami pan Mateusz Kochanowski, syn świętej pamięci pana ministra Janusza Kochanowskiego. Witam bardzo serdecznie, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Szanowni Państwo, kluby Gazety Polskiej wystosowały apel, który, z którym zwróciły się no, do, po prostu do opinii publicznej. Ja może zacytuję dwa zdania tego apelu. Ta tragedia dotknęła każdego z nas, tragedia smoleńska, ale szczególnego cierpienia przysporzyła ofiarom, rodzinom ofiar i wszystkim ich, wszystkim ich bliskim. Dlatego zwracamy się o spokojne i godne uczczenie tej rocznicy, przypominając, że upamiętniamy ważne dla wielu z nas osoby i tragedię całego państwa. Pani poseł, dlaczego po czternastu latach ciągle trzeba zwracać się z prośbą um, również do polityków i apelować o to, żeby ci, którzy chcą, bo przecież nie ma takiego przymusu, ci, którzy chcą, mogli w sposób godny, spokojny, poważny uczcić pamięć Polaków, którzy zginęli dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Przecież byli z różnych opcji politycznych, z różnych środowisk, reprezentowali różne zawody, różne profesje.
Pani redaktor, po ludzku mogę odpowiedzieć, że ja nie wiem, dlaczego trzeba to robić, ale niestety trzeba to robić i my, myślę, że mogę to powiedzieć w imieniu swoim i Mateusza, my do tego apelu się przyłączamy i bardzo serdecznie prosimy w imieniu nas samych i rodzin, naszych rodzin, abyście Państwo pozwolili nam w sposób godny, właściwy upamiętnić tą czternastą rocznicę. To jest dla nas bardzo ważne, to jest dla nas bardzo trudne i myślę, że każdy człowiek, który już nie żyje, zasługuje na pamięć, a zwłaszcza jeżeli w takich okolicznościach ginie prezydent i najważniejsze osoby w państwie. I tak jak pani redaktor powiedziała, nie ma obowiązku przychodzenia, nie ma obowiązku oglądania tego. Natomiast bardzo prosimy, pozwólcie nam, skoro my jakby czujemy taką potrzebę, zrobić to w sposób godny. Ja chciałabym tutaj zaapelować jeszcze do dziennikarzy przeróżnych portali innych stacji, bo to niestety bardzo często wy, szanowni państwo, podsycacie te emocje. Proszę was, tego jednego, jedynego dnia spotykamy się z różnymi atakami od czternastu lat jako osoby, które się domagają pewnych rzeczy, jeżeli chodzi o Smoleńsk, ale tego jednego dnia dajcie nam po prostu spokojnie złożyć kwiaty, pomodlić się i zapalić znicze.
Pan Mateusz Kochanowski, to też pytanie do pana, może, może z takim dodatkowym pytaniem. Dlaczego ta sprawa ciągle jest sprawą no, polityczną, ale polityczną w sensie do rozgrywania? Ja nie pytam teraz o to, jak ktoś oceniał tą czy inną politykę, tego czy innego polityka, który zginął dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, ale zdawać by się mogło, że możliwość uczczenia, ja nie mam wątpliwości, że wśród widzów telewizji Republika jest bardzo wiele osób, które w różny sposób, czy w Warszawie, czy w Krakowie, czy, czy w swoich miejscowościach upamiętniają ofiary katastrofy smoleńskiej. Ale dlaczego to budzi też takie agresje nawet wśród ludzi, którzy piastują w Polsce najwyższe urzędy?
Zanim ja odpowiem pani na to drugie pytanie, to oczywiście już minęło trochę czasu od katastrofy smoleńskiej, ale widząc takie sceny, jakie mają miejsce na przykład na placu Piłsudskiego przy pomniku, to jest to bolesne.
Mhm.
No bo chcielibyśmy rzeczywiście, żeby ludzie poczuli pewną jedność i wspólnie y, upamiętnili pamięć osób zmarłych. Jeżeli ktoś nie ma potrzeby, to naprawdę nie musi tam się wybierać, żeby robić y, zamieszania, rozrób czy krzyczeć. Proszę sobie wyobrazić, na szczęście mój ojciec jest pochowany w Częstochowie, więc my nie mamy tego y, ludzi, którzy przychodzą nam zakłócać, kiedy my tam się modlimy co, y, kilka razy do roku. Ale proszę sobie wyobrazić, no, że ja bym poszedł na czyjś grób, jak ktoś tam na Wszystkich Świętych, no i krzy, krzyczał czy skandował jakieś hasła. No to się w głowie nie mieści, więc dlaczego ludzie tak robią? No, wczoraj było jakieś zaćmienie słońca. Niektórzy ludzie dostali absolutnego zaćmienia rozumu. I o, jest apel tutaj Gazety Polskiej, Telewizji Republiki do państwa, żeby jeżeli ktoś nie chce czcić, to nie musi, ale ja też apeluję do rządzących. Dlatego, bo rządzący są też współodpowiedzialni za tę atmosferę, którą podsycali od samego początku i sobie takich ludzi, przepraszam, brzydko powiem, wyhodowali. Bo ci ludzie, którzy tam są i wykrzykują, jestem gotów się założyć, że to nie są wyborcy Prawa i Sprawiedliwości. A jeżeli nie są wyborcami Prawa i Sprawiedliwości, to prawdopodobnie inną opcję wspierają. Więc mój apel jest do Donalda Tuska i do innych, i do Radosława Sikorskiego, którzy byli współodpowiedzialni za katastrofę smoleńską i współodpowiedzialni za te emocje, które są z tym związane, żeby oni zaapelowali do ludzi, żeby był tam spokój.
Ja pamiętam i pewno bardzo wiele osób też z naszych widzów doskonale pamięta te dramatyczne, naprawdę dramatyczne sceny, które działy się na krakowskim Przedmieściu po katastrofie smoleńskiej. I nie mówię o tych pierwszych, nie mówię o tych pierwszych kilkudziesięciu godzinach, w których rzeczywiście była atmosfera takiej powagi, spokoju, jakiejś jedności, ale dosłownie wystarczyło parę dni, żeby to ta wzniosła atmosfera zmieniła się w atmosferę pogardy, wręcz linczu wobec tych, którzy przychodzili upamiętnić, w jakiś sposób uczcić tych, którzy zginęli. Ja pamiętam, że no wtedy właśnie pan premier Donald Tusk, również premier, mówił o tych, którzy tam no, Atakowali wręcz ludzi modlących się pod Krzyżem Pamięci, że to jest taki happening, że to jest jakaś taka, też wyrażają swoje emocje. No, dzisiaj premier Donald Tusk też jest premierem, ma ministra, no, kiedyś innego, dziś ten człowiek pełni też inną funkcję, jest ministrem kultury i pan pułkownik Sienkiewicz jako minister kultury dosłownie kilka tygodni temu się wypowiedział, mówi, że on nie wyobraża sobie, żeby, przepraszam, te schody smoleńskie nadal były w tym miejscu, w którym są, czyli w centrum Warszawy, ale mówi o schodach smoleńskich.
Ale jaki to jest...
Co to oznacza? Jak, jak, jak pan to interpretuje?
Ja nie wiem, po co on w ogóle się na ten temat wypowiada. Czy on kogoś stracił w tym? Jest pomnik, jemu przeszkadzają. Jak mu przeszkadza, to niech nie przychodzi. No to tylko tyle.
No, pani redaktor, no, pani redaktor zaczęła od tego, dlaczego to, wywo- kto jakby to wywołuje polityczne emocje.
Pani poseł.
No otóż dlatego, że właśnie e, część polityków, która wtedy niestety rządziła i dzisiaj aktualnie rządzi, dokładnie tymi emocjami sterowała. Przecież pani redaktor, to jest moje subiektywne odczucie, ale ja uważam, że był moment czytelny, kiedy to się zaczęło. To było zabranie krzyża z krakowskiego przedmieścia. Przecież to był wyraźny sygnał do tego, żeby zacząć tych ludzi ze sobą, bym powiedziała, różnić. Ale to cała, cała otoczka.
No to się zaczęło trochę wcześniej, pani, pani poseł, bo tam były jeszcze próby zabrania tego krzyża, więc ten, ten proces trwał.
Proszę zwrócić uwagę, nawet nie tyle zabrano. Najpierw ogłosił Bronisław Komorowski, że go zabierzemy, czyli było wiadomo, że już zaczną się gromadzić i obrońcy, i ci, którzy go będą chcieli jakby stamtąd zabrać. I my tego doświadczamy od dwa tysiące piętnastego roku, pani redaktor, co miesiąc. Przychodzi grupa osób, która w sposób wulgarny wykrzykuje w naszym kierunku, bym powiedziała, różne niepotrzebne zdania i to jest to, co pani powiedziała, to znaczy to jest dla mnie za każdym razem bardzo bolesne i takie nie, nie do pojęcia, dlatego że ja przechodzę, mieszkam koło skweru Pawła Adamowicza i innych osób, przecież mnie by w życiu nie przyszło do głowy, czy jak otwierano ten skwer, czy cokolwiek innego robiono, żebym ja na przykład miała protestować. Jeżeli są osoby, które czują potrzebę upamiętnienia w taki sposób osoby zmarłej, to oni mają do tego prawa. Jeżeli ja nie podzielam tych wartości, to nie przychodzę na to otwarcie. Natomiast to jest naprawdę zdziczenie, jak jeżeli przychodzi się i na przykład niszczy się komuś nagrobek, czy tak jak w naszym przypadku uniemożliwia nam się po prostu, no, my odwiedzamy głównie oczywiście groby albo ewentualnie miejsca pamięci, w zależności od tego, jakie to jest, jakie to jest miasto. I jest to, jest to naprawdę przykre i jest to, wydaje mi się, niestety podsycane takimi wypowiedziami jak to, że pan minister kultury nie wyobraża sobie, że pomnik smoleński będzie w tym miejscu. A tak na...
Tak, ale ja jestem sobie jeszcze w stanie wyobrazić, gdyby pan minister używał określenia pomnik, tak?
Ale jakby używał,
Ale on, on używa jeszcze no, takiego pogardliwego.
ale jakby używał określenia pomnik, to by nie wywołał tych emocji, które ma. On nie mówi tego i nie chce tego zabierać, dlatego że mu to przeszkadza, Tylko dlatego, że ta wypowiedź jest od razu nacechowana emocjami, ma być ofic, przekaz do tych ludzi, którzy mają to, rozumieją, że mają przyjść przeszkadzać, i do tych ludzi takich jak u nas, którzy będą się z tego powodu denerwować. Tak odczytuję wypowiedzi e, ministra kultury.
A czemu to służy? Bo to ma jakiś cel. Znaczy tak mi się wydaje, że ma to jakiś cel, tym bardziej no, tego typu wypowiedzi ministra, ministra kultury chociażby, choć tych wypowiedzi jest przecież dużo więcej. To jest tak, jak pani poseł mówiła, że przechodzi obok skweru pana prezydenta Gdańska, Pawła Adamowicza. To jest człowiek, który jedni się z nim zgadzali, inni pewno nie, ale bez względu na wszystko został zabity w tragicznych okolicznościach, zginął, pełniąc, reprezentując swój urząd. No, bez względu na to, jak ktoś patrzy na to, co się stało dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w Smoleńsku i gdzie widzi przyczyny tego, no to chyba nie może zaprzeczyć, że to też było pełnienie swojego urzędu przez bardzo różne osoby, reprezentowanie Rzeczpospolitej Polskiej w ważnej bardzo sprawie, bo w sprawie zakłamywanej przez całe lata zbrodni, która dotknęła tysiące, dziesiątki tysięcy naszych rodaków. Czemu to służy? Jak to odczytuje pan Mateusz Kochanowski?
<clears throat> Ja to odczytuję strachem. Strachem przede wszystkim przed jednością Polaków, którzy się jednoczyli i mieli potrzebę się jednoczyć pod Pałacem Prezydenckim. I ja na przykład często było słychać, że katastrofa smoleńska podzieliła ludzi. Ja się z tym nie zgadzam, bo ja widziałem te pierwsze dni, była rzeczywiście jedność. Ale podeszło, ja widziałem strach w oczach premiera Tuska wtedy i prezydenta Komorowskiego. I oni musieli to yy, jak najszybciej wszystkich pogonić albo podzielić. Ja to tak widzę. Ja to też widzę, że strach przed pewną prawdą, czego, co, co tam się wydarzyło, czy czego mogło się wydarzyć.
Mhm.
Jest pewien etap wyśmiewania i, i to jest oddziaływanie na psychologię y, widzów czy społeczeństwa. Jeżeli ja mógłbym teraz skorzystać z okazji, ja chciałbym zapowiedzieć, pewna książka się niedługo ukaże.
Mhm.
Jest to książka autorstwa pani Jessica Aro. Pani Jessica Aro e, jest z Finlandii i ona jest e, znana z książki e, Trolle Putina. Książka, która wykazała się w setkich tysiącach egzemplarzy w piętnastu językach, w piętnastu krajach. No tam piętnastu językach, w ilu tam krajach, to tam nie wnikam. W maju w Helsinkach będzie promocja jej nowej książki, w przetłumaczeniu na polski luźny to będzie Światowa wojna Putina. I ona się zgłosiła do rodzin, zgłosiła się z prośbą o wywiad i ona pierwotnie miała poruszyć w książce tylko troszkę katastrofę smoleńską. Po rozmowach z niektórymi ludźmi, jedna trzecia tej książce będzie właśnie e, będzie poruszana kat- kwestia katastrofy smoleńskiej. Dla mnie jest to tyle ważne, dlatego, bo żyjąc Spędz- większość życia spędziłem za granicą. I jednak ten temat, jak w Polsce byłby żywy, to nie chciałbym tutaj użyć złego sformułowania, ale w Polsce to była taka szklan- burza w szklance wody. A za granicą wciąż nawet w rozmowach z ludźmi, nie to, że, że mogło coś tam być więcej niż, niż zwykła katastrofa, tylko ludzie nawet nie wiedzą, że coś takiego było i jest opór. I ten opór powstał w Polsce. I jest walka z tą informacją na zewnątrz. Dlatego ta książka jest bardzo ważna. Więc bardzo się cieszę i jest something to look forward to w maju na ten temat.
Szanowni Państwo, ja powrócę jeszcze do sprawy pogardy, bo to można powiedzieć, że ten przemysł pogardy, to określenie zdaje się Rafała Ziemkiewicza, on powstał wcześniej, wystartował wcześniej, ale no, to, co się wydarzyło po śmierci polskiej delegacji w Smoleńsku, no to, to już była eskalacja, a później można powiedzieć, że ten element takiej brutalnej, prostackiej, wręcz kompletnie obcej polskiej kulturze pogardy, on zakorzenił się w polskiej debacie publicznej. I już później nawet w oderwaniu od, od sprawy katastrofy smoleńskiej, ale wobec osób, które jakoś z tą sprawą są kojarzone, chociażby środowiskowo, funkcjonuje do dziś i jak się okazało w ostatniej chociażby kampanii parlamentarnej też był wyrażony pewnym hasłem, które przecież hasło to wulgarne było też serwowane tym, którzy modlili się przy krzyżu na krakowskim Przedmieściu. To nie jest nic nowego, co zostało odkryte. Znaczy my mamy do czynienia z ponad dekadą takiej barbarzyńskiej wulgaryzacji polskiej debaty publicznej, a ta, ten jad, ta trucizna została w największej dawce podana właśnie tuż po katastrofie smoleńskiej. Jak na to patrzy pani poseł Małgorzata Wassermann, która z jednej strony no, patrzy pani jako osoba bardzo bliska, która straciła tam swojego tata, z drugiej strony to też pewne już jako trochę jako polityk.
Pani redaktor, Pani redaktor, proszę popatrzeć na taki pewien fenomen, który, bo to przecież to, to są te zjawiska są połączone ze sobą. Jesteśmy dwa lata mija, od praktycznie przeszło dwa lata od tego, jak Rosja zaatakowała Ukrainę. Mamy kilka bardzo bezspornych śmierci, które są jakby przypisywane bezpośrednio Putinowi. Wszyscy wiemy, jak on działa, nikt nie ma wątpliwości. I teraz tak, dla całego, powiedzmy, świata zewnętrznego i ewentualnie dla dzisiejszych rządzących, to jest bez wątpienia zbrodniarz. Natomiast spróbuj powiedzieć, że ten zbrodniarz miał cokolwiek wspólnego ze śmiercią polskiego prezydenta, to wtedy jesteś głupkiem, jest, należysz do sekty, jesteś absurdalny i w ogóle od, i to od pierwszego dnia.
Proszę zwrócić uwagę, że w zasadzie ta narracja o, to jest...
To jest w ogóle niesamowite, o czym mówi pani poseł, szanowni państwo, bo w Komitecie Śledczym Federacji Rosyjskiej nie zaszły żadne zmiany. Dokładnie ci sami ludzie, którzy, przepraszam, badali katastrofę smoleńską i którzy niby ją tak fantastycznie zbadali wedle polskiego rządu, to są dokładnie ci ludzie, którzy tam dzisiaj są i którzy twierdzą, że na przykład, nie wiem, czy ścigają prezydenta Ukrainy za zbrodnie ludobójstwa, bo oni się też tym zajmują.
No więc to jest sytuacja, w której udało się części społeczeństwa powiedzieć, że każdy, kto y, śmiał twierdzić albo w ogóle zadawać pytania, czy Putin mógł mieć coś z tym wspólnego, no to on jest pozbawiony w ogóle jest rozumu i należy go absolutnie właśnie obśmiać, zdeptać. Ale myślę, że to się, to dotyczy, my, to się zaczęło tak jak Rafał Ziemkiewicz pewnie, bo on tego używał określenia przemysł pogardy w stosunku do prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Tak, ale to jakby wcześniej też, tak?
I wcześniej, oczywiście, bo to za życia i to później jakby było kontynuowane, ale proszę popatrzeć, jak wyglądało, jak wygląda w zasadzie rzeczywistość nasza y, od tamtych lat.
A, ale później, tak.
To znaczy te granice przekraczane są coraz dalej, to znaczy jakby w stosunku do nas można powiedzieć i zrobić absolutnie wszystko. Y, można, znaczy no taka bym powiedziała ulubiona zabawa to jest robienia na przykład z Jarosława Kaczyńskiego osoby niespełna rozumów czy cokolwiek innego, gdzie oczywiście nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością i z takim, powiedziałabym, realnym światem, no ale kto ma do, jakby dostęp, no większość ogląda rzeczywiście środki masowego przekazu. I proszę popatrzeć, jest tylu klakierów, którzy temu przyklaskują, którzy byliby pewnie ciężko oburzeni, gdyby to dotyczyło kogokolwiek innego. I to jest chyba największe nieszczęście. I dlatego dzisiaj też taki apel, nie tylko do naszych widzów, bo ja jestem przekonana, że nasi widzowie jakby czują powagę i zdają sobie sprawę z tego, i co się wydarzyło, i, i co się dzieje. Natomiast do tych osób, które do tej pory patrzyły na nas z taką właśnie, bym powiedziała, z taką ironią, naprawdę to są, to co państwo robicie czasami jest po prostu nieludzkie. To znaczy to odbiega od standardów cywilizowanego świata i mamy taką nadzieję, że jutro tego dziesiątego nie będziemy musieli tego doświadczać, a my osiemnastego w Krakowie, czyli tydzień później, bo tam też od dwa tysiące piętnastego roku przychodzi grupa najczęściej kobiet, bardzo wulgarnych, bardzo agresywnych, powiedziałabym fizycznie również sporych, nieduża grupa, ale z mikrofonem i w zasadzie uniemożliwia nam wejście, podejście do tego grobu, nie wiadomo dlaczego. Dlatego, że przecież my nikogo nie zaczepiamy, my nikomu nie przeszkadzamy. Mało tego, przed piętnastym rokiem, od dziesiątego, żeśmy tam również jeździli i wtedy to nie przeszkadzało. To się zaczęło w momencie, w którym Prawo i Sprawiedliwość przejęło władzę, zaczęły się, e, zaczęły się właśnie tego ulica i zagranica, mówiąc wprost.
Mhm.
Wtedy zaczęła przyjeżdżać policja, no po to, żeby tam naprawdę się krew nie polała. I wtedy również odwrócono przeciwko nam, mówiąc o tym, że policja zabezpiecza e, e, uroczystości smoleńskie. Policja nam do niczego nigdy nie była potrzebna. Gdyby nie było tych kilku wulgarnych, agresywnych osób, to całe lata tej policji nie było. W związku z powyższym proszę popatrzeć, jak Każdy gest jest jakby przez y, tych ludzi, którzy manipulują, jednak bym powiedziała, przedstawiany i przekręcany. Ale ja mam taką nadzieję, że jednak refleksja przyjdzie i każdy z nas jest człowiekiem i żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i myślę, że będzie, mam nadzieję, że będzie jutro godnie.
Mhm. To jeszcze na koniec jedno pytanie, bo jest apel i my powtarzamy ten apel nie, nie dlatego, że apelujemy do państwa, bo mamy, tak jak powiedziała pani poseł, pełną, pełną świadomość tego, że nasi widzowie akurat są ludźmi, którzy, którzy doskonale rozumieją tę sytuację i, i w ogóle takie apele nie są potrzebne, ale powtarzamy go po to, żeby państwo też mogli go powtarzać dalej, żeby jednak ta siła społeczna wpływania na innych była coraz większa. Ale jest też coś, co myślę, że społecznie możemy zatrzymać. Taka y, jest przyzwolenie, przepraszam, ja użyję tego słowa, ono jest kolokwialne i prostackie, ale akurat y, do tego zjawiska się nadaje. Jest przyzwolenie na bekę ze Smoleńska. Te niekończące się żarty z Tupolewa w różnego rodzaju programach, kanałach YouTube'owych, jakichś tam telewizjach internetowych. To jest rzecz niesamowita. Przecież to w ogóle to jest niewyobrażalne, żeby ktoś drwił ze śmierci innych ludzi bez względu na to, co o nich myśli. A z jakiegoś powodu jest przyzwolenie yy, dla, dla osób, które szydzą z tej śmierci. Już jakby one przecież abstrahują od tego, jak do tego doszło. One po prostu robią sobie z tego żarty. I myślę, to jest, szanowni państwo, właśnie, to, to jest, to jest też ten moment, żeby powiedzieć, że należy się temu głośno przeciwstawić, bo to jest jakieś nieprawdopodobne yy, barbaryzowanie polskiego życia publicznego.
Pani redaktor, ja, ja powiem wprost w takim razie, skoro pani redaktor to była może <clears throat> najwyższa pora. Oczywiście robi to y, y, pan Maciej Stuhr. I muszę powiedzieć tak, y, jak jego tatę dotknęła i dotykała tragedia związana z nowotworem, nie przyszłoby mi nigdy do głowy, żeby się z tego powodu cieszyć, mimo że bardzo bolały mnie słowa, gdzie mówił o tym, że on się wstydzi mówić po polsku y, za granicą, albo właśnie to, że mają y, y, pole w Tupolewa, jak pani to powiedziała, to jednak ja nie miałam, nawet mi do głowy nie przyszło wewnętrznie, żeby myśleć o nich w takich kategoriach, dobrze ci tak, bo ty robiłeś tak w stosunku do mojego ojca. Nie, wręcz przeciwnie, to znaczy każdemu człowiekowi życzę, żeby był zdrowy i żeby był silny i nie życzę mu źle. I tak apeluję do pana Stuhra, żeby się zastanowił, jakby jak wypowiada te swoje marne dowcipy przy pomocy niektórych koleżanek, które też przychodziły na krakowskie przedmieście i tam miały bardzo dobrą zabawę, że to już nie chodzi o nasze uczucia. To chodzi o to, że oni deptają swoje własne człowieczeństwo, robiąc coś takiego.
No właśnie, to pani Małgorzata Wassermann wymieniła jedno nazwisko, ale niestety ta lista jest bardzo, bardzo długa.
Pan Mateusz Kochanowski co na ten temat sądzi?
No ciężko mi powiedzieć, no nie jestem socjologiem i ciężko mi to ująć tak ładnie i to elokwentnie, jak przed chwilą powiedziała Małgosia. Dlaczego ludzie mają taką potrzebę, to ja mogę tylko tak politycznie...
Ale przepraszam, ale nie ma pan, ja wejdę w słowo i dopytam, nie ma pan wrażenia, że jest takie zapotrzebowanie, że to się, że są media, które tylko czekają na takie, na takie występy i że ci, którzy to robią, mówię, osoby rozpoznawalne, bo ja nie mówię o jakichś osobach anonimowych, ja mówię o osobach rozpoznawalnych, z jakimś dorobkiem, które siebie no, lokują w, powiedzmy, w elicie społecznej i tak dalej, tak?
To jest o wiele głębsze. To jest społeczeństwo, które zostało wyhodowane.
W sferze kultury. No, coś jest takiego, no, takiego wręcz piekielnego w tej sprawie.
Jeżeli ktoś był hodowany na przekazie Gazety Wyborczej, czy to jest obecny wyborca, czy osoba pełniąca funkcję publiczną, no to tego jest efekt.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję. Jutro czternasta rocznica śmierci bardzo różnych, wybitnych Polaków, którzy pojechali, polecieli do Smoleńska, by dotrzeć do Katynia, by oddać hołd tym, którzy tam w dołach śmierci zostali, skończyli swoje życie tylko dlatego, że byli reprezentantami Rzeczpospolitej Polskiej. Naprawdę warto ten apel przekazywać dalej, żeby ten dzień i każdy następny, każda następna rocznica były obchodzone w sposób godny, spokojny. Kto nie chce, nie musi, ale też żeby po prostu powstrzymał się od złych emocji. Pani poseł Małgorzata Wassermann, córka świętej pamięci pana ministra Zbigniewa Wassermanna, i pan Mateusz Kochanowski, syn świętej pamięci pana ministra Janusza Kochanowskiego, rzecznika praw obywatelskich, byli państwa i moimi gośćmi. Trudno zmienić temat, ale za chwilę ten temat zmienimy, bo jeszcze debata polityczna, która dosłownie za moment.